Czas na całą piosenkę o Spider Chrumie. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum to niewinna świnka, która biega w pobliżu pobliskiego rynka. Jest to Spider Chrum, każdy wie. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Jest to krakowski rynek, każdy z nas wie. Spider Chrum jest tylko w niedzielę, bryka sobie, e, e. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Spider Chrum, Spider Chrum, rubi rubi ru tu tu di du. Koniec!